To mówią, technika się przydaje. Jak to mówią, technika się przydaje. Dzisiaj wracam znowu do filmowania, chociaż generalnie czekają trzy filmy na zrobienie. Do filmowania, ale też wracam na rower, żeby pojechać. I dzisiaj chcę nagrać taki materiał dotyczący tego, jak wygląda rzeczywiście wjazd na Halę Gąsienicową przez Dolinę Suchej Wody. Nie jest to jakoś strasznie daleko. Nie ma też jakichś strasznych przewyższeń, dlatego że sam podjazd na odcinku mniej więcej siedmiu kilometrów to jest około czterysta pięćdziesiąt, trochę ponad czterysta pięćdziesiąt, czterysta, dokładnie mi Strava pokazała jakieś czterysta siedemdziesiąt sześć metrów na pieszo, więc myślę, że tutaj mogą być jakieś drobne różnice, ale niewielkie. Eee, uzbroiłem rower w moje opony terenowe. Na Turbacz wjechałem na oponach szosowych, więc dzisiaj jedziemy na Gąsienicową na oponach gravelowych, na oponach W T B. Riddler czterysta pięćdziesiąt, więc dosyć droga, dosyć szeroki laczek. Minusem jest to, że nie są one na mleku, są na dętce, ale pompka jest w razie czego, dętka też jest w razie czego, także zobaczymy. No. Myślę, że co nieco nagram, chociaż zdając sobie sprawę z tego, że tam będzie jazda po kamieniach, pewnie trochę w dolinie już samej Suchej Wody. Nie będzie tak łatwo. Natomiast tak jak widzicie, no to mój sprzęt, przyznam szczerze, że z każdym rokiem i właściwie z każdym miesiącem jest coraz bardziej pobijany. No ale jak się jeździ po lasach i, i jak się ma rower do tego, żeby się nim cieszyć, cieszyć się jazdą, a nie cieszyć się tym, żeby go pokazywać, no to się go po prostu nie oszczędza, prawda? Z samochodem też, jeżeli mamy nawet nowy samochód, to też wiadomo, że zawsze się obsługujemy z nim jak z jajkiem, natomiast z czasem jest to wszystko inaczej, ale rower przede wszystkim ma cieszyć i ma dawać satysfakcję. Także zobaczymy, włączam Garmina, ruszam w drogę. Także to tyle. Hej! No tak. Żeby dojechać z Poronina do Doliny Suchej Wody, odbijamy, jadąc drogą w kierunku Bukowiny Tatrzańskiej, odbijamy na Murzasichle lub Małe Ciche i kierujemy się w stronę Murzasichlego. I to jest chyba najprostszy dojazd i najlepszy.
Na razie się jedzie super, chociaż rzeczywiście dętki, które mam założone, a także ciśnienie, które jest dosyć niskie, wynosi w granicach jeden dziewięć, mimo tego, że jadę na dętkach, nie ułatwia prędkości, nie ułatwia pedałowania, nie daje prędkości, natomiast no, myślę, że komfort w Dolinie Suchej Wody będzie zdecydowanie większy. To jeszcze niezabudowane tereny Murzasichle, które pewnie kiedyś, a może na szczęście nie, tak pozostaną i już zabudowane nie będą. Taka perełka, czyli kościółek Świętej Marii Panny, Królowej Polski w Murzasichlu. Ładna, drewniana architektura, obejście przepiękne, także urocze Murzasichle. Każdy, kto tutaj był i spał, pewnie powraca. Tak mi się wydaje. I widok na co? Kto zgadnie, co to widać za szczyt? Kto zgadnie? Ha. Proszę, napiszcie w komentarzach. Jak ktoś zgadnie, to ma ode mnie dla pierwszej osoby moja książka Życie. Murzasichle o godzinie piętnastej wygląda tak, jakby wszyscy ludzie gdzieś uciekli. Są jeszcze pustki, ale przepiękna panorama na Tatry z widokiem na Orlą Perć, a więc od Przełęczy Krzyżne, przez Granaty, ech, poprzez Zawrat, poprzez Kozi Wierch, Świnicę, aż po Kasprowy Wierch. I właściwie widać, że to pasmo jest rozciągnięte. Oczywiście widok na przykład z hali gąsienicowej już jest zupełnie inny. Ta Orla Perć wydaje się taka zbita. Natomiast gdzieś tam nad dachami w oddali Giewont zupełnie malutki. A ja jestem w tej chwili na wysokości dziewięćset sześćdziesiąt jeden metrów. Cały czas jedziemy do góry. Noga dzisiaj nie podaje, tak jakbym sobie tego ja sam życzył. No ale jak nie ma treningu, to skąd ma się brać moc? Eee, Natomiast no, ogarnia mnie trochę przerażenie. Mianowicie w tym sensie, że na początku powiedziałem wam, że o, wjeżdżamy do Tatrzańskiego Parku Narodowego. Powiedziałem wam, że to zaledwie czterysta metrów. No ale jak tak patrzę tutaj, to to czterysta metrów zaczyna robić na mnie wrażenie. No i się zastanawiam, uff, czy z taką dychawicą po prostu tam wyjadę. No ale znacie mnie, zrobię wszystko, żeby wyjechać. A teraz jeszcze raz Orla Perć w swej całej okazałości. Po prawej stronie będzie Kasprowy Wierch i taki Giewoncik w takiej nietypowej odsłonie spłaszczonej. No i widok na całą Orlą Perć. Gdzieś tam po lewej stronie pokażą się nam Tatry Bielańskie. Tam w chmurach. Gdzieś po prawej stronie za chwilę zobaczymy Giewont, który z tej perspektywy wygląda jak taki kopiec, taki kopciuszek, prawda? Może nawet trochę takim kształtem wulkanicznym. Na wprost nad domkiem, za drogą Kasprowy Wierch i tam właśnie ten Giewont. Dziwnie wygląda, prawda? Taki, taki wulkan. No i jesteśmy w Dolinie Suchej Wody. Początek drogi wygląda bardzo niewinnie, bardzo zachęcająco. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale dalej to będzie dużo kamieni. Ja wam to pokażę, aczkolwiek nie będę wszystkiego nagrywał w czasie jazdy, dlatego że tutaj jest, no, trzeba trochę techniki, trzeba trzymania kierownicy. Dobry. Także to nie będzie takie easy. No ale mam nadzieję, że się uda nam wyjechać. Teraz już wiecie, dlaczego Dolina Suchej Wody. W okresie letnim, kiedy cały śnieg już stopnieje, huh, i właściwie nie ma dłuższy czas opadów deszczu, to ten strumień suchej wody właśnie w Dolinie Suchej Wody praktycznie zamiera i zasycha. Natomiast jak widzicie, no, są tu naprawdę tysiące, dziesiątki tysięcy kamieni, ale widoki są też naprawdę piękne. Za mną pierwszy kawałek podjazdu po tych kamieniach. No i nie wiem, ciągle nie wiem, czy się uda.
Na razie jedziemy.
Zobaczymy.
Widoki otwierają się piękne. Uff, to znaczy tak, do tego momentu poza jednym jakimś tam bardziej stromym podjazdem, niestety nie wiem ile, bo Garmin traci sygnał. E, droga nawet dość fajna, natomiast no trzeba jechać równo i nie można stawać na pedałach, bo każde stanięcie na pedałach to jest po prostu zerwanie przyczepności, kamienie, no i robi się po prostu i nieprzyjemnie, i niebezpiecznie, i niefajnie. A na potwierdzenie tego, że jestem w Tatrach i w Dolinie Suchej Wody, to proszę bardzo, tu pewien drogowskaz do Rusinowej Polany, nie na Równień Waksmundzki, a więc stamtąd możemy także dojść na Krzyżne. A tutaj do Hali Gąsienicowej godzina dwadzieścia minut, czyli około czterech kilometrów. No to jedziemy dalej. No i mamy to. Już do samego schroniska w Murowańcu zostało niewiele. Ponad dwa kilometry myślę. Wysokość tysiąc trzysta dwa metry. Więc jest pięknie. Po naszej lewej stronie, o ile się nie mylę, albo i się mylę, to jest początek Równi Waksmundzkiej. Tam z tyłu gdzieś Przełęcz Krzyżne. A tutaj przed nami sam on, czyli Kościelec. Tam tak na środku pod tych. No i co? No i Świnica. I po prawej stronie gdzieś tam będzie za chwilkę Kasprowy może widać. No i Orla Perć jeszcze z innej strony. A tutaj cały czas taka dróżka trochę trzęsawiska, ale jakoś się, że tak powiem, <clears throat> jedzie. E, tak jak powiedziałem, Garmin się gubi, nie pokazuje nachylenia wysokości, momentami pokazuje jedynkę, no więc fajnie, bo, bo sobie myślicie, kurde, ale spuchłem, jak mi siły brakuje, a tutaj jedzie się do góry. Także w sumie tak to wygląda. Jak już zajadę do Murowańca, to sobie zrobię krótkie podsumowanie i wam opowiem, czy warto, czy nie warto. Czy jechać, czy nie jechać. Czy trudno, czy nie. Na ten moment, no, na pewno raz warto wyjechać. No dobra, to kilka słów dla Was, czyli tak. Pierwsza rzecz, sam podjazd do Doliny Suchej Wody. Czy jest ciężki, czy nie jest ciężki? W skali od jeden do dziesięciu piąteczka. Ważne to, żeby dobrać sobie przełożenie. Ja mam tutaj przełożenie czterdzieści dwa, z przodu trzydzieści jeden, czyli przełożenie, które pozwala mi na ciągłe pedałowanie i niezrywanie, dlatego że Dolina Suchej Wody jest wyłożona takim grysem, takim bardzo drobnym kamyczkiem i w momencie, kiedy stajecie na korbie i zaczynacie ostro, agresywnie pedałować, koło zaczyna się obracać, tracicie przyczepność. Jeżeli korzystacie z pedałów wpinanych, Istnieje duże niebezpieczeństwo, że się przewrócicie i w najgorszym wypadku tylko poocieracie lub potłuczecie, ale najciekawsze w tych upadkach naszych rowerowych jest to, że upadki przy małej prędkości są najbardziej niebezpieczne, a przy tych dużych prędkościach to często wychodzimy jakoś poobijani. Także, no cóż, no ja Wam polecam tą drogę do Suchej Wody, warto się z nią zmierzyć. Warto wyjechać sobie w godzinach popołudniowych, dlatego że mm, nie ma już takiego dużego ruchu, już nie idzie aż tak wielu turystów. No i warto też może teraz w tym okresie lipiec, jeszcze sierpień, gdzieś tam w tych godzinach powiedzmy piętnasta, szesnasta. Moim zdaniem to jest taka godzina optymalna. No, ja tutaj dojechałem w ciągu półtorej godziny ze Zębu, czyli odległość dwudziestu kilometrów pokonałem. Zapraszam Was do siebie, jak chcecie, to możemy razem to przejechać, nie ma sprawy. Wiecie, że u mnie znajdziecie i nocleg, i wyżywienie, także nie ma sprawy. Natomiast no, noga musi być, no ale cóż, to jest szczęście, że w ciągu półtorej godziny z miejsca zamieszkania można przyjechać tutaj do serca Tatr i podziwiać sobie Kościelec, podziwiać sobie Kozi Wierch, podziwiać sobie granaty, podziwiać sobie Przełęcz Krzyżne, podziwiać sobie Waksmudzką Rówień, podziwiać sobie Świnicę, patrzeć na Liliowe, patrzeć na całą, na cały, na całą Orlą Perć i po prostu się cieszyć tym pięknem, które nam przyroda daje. Także zachęcam Was do pedałowania, zachęcam Was do jazdy rowerem. No i cóż, można powiedzieć, że Hala Gąsienicowa Doliną Suchej Wody zdobyta. Wielu udanych kilometrów, dobrego pedałowania i pozdrawiam i do usłyszenia następnym razem. A na koniec jeszcze krótka przebitka i panorama Tatr ode mnie dla Was. Hej!